Cześć, witam na kanale For Alex Team. Dziś kolejny dzień prac przy remoncie domu, no a dokładnie przy małym pokoju. Co się tutaj zmieniło? No jak widać, część podłogi już jest wyłożona płytami OSB. Płyty o grubości 22 mm. Uważam, że takie w zupełności wystarczą. No i tutaj widać belki stropowe wyczyszczone, zabezpieczone olejem do drewna. No i jakie dalsze plany co do tego pomieszczenia? Po dokończeniu podłogi trzeba się wziąć za tę instalację, trzeba ją trochę przerobić, no bo poprzedni właściciele planowali w tym pomieszczeniu zrobić łazienkę. Tutaj jak widać są jeszcze przyłącza, rury, no to wszystko będzie trzeba zamaskować. No i w planie tutaj dostawienie takiej ścianki z płyt kartonowo-gipsowych. Oczywiście stelaż do tego, tak żeby to wszystko zamaskować. No i będzie tutaj fajny, mały pokój. To na tyle. Oczywiście zapraszam do oglądania moich filmów, do subskrypcji kanału. Cześć, do następnego razu.